Cześć, cześć kochani, Marek Malec z tej strony z Bestpalm kropka p l. Dzisiaj chciałem Wam pokazać, jak wyglądają rośliny te, które miały minus osiem stopni. Testowaliśmy, yy, znaczy testowaliśmy, ja testowałem, <laughs> testowałem yy, Cycas panzihuaensis, testowałem washingtonia filifera, no i aha, i stał jeszcze ten oleander w doniczce, tak? Dzisiaj mamy dwudziesty piąty listopad, to już minęło chyba tydzień od tych mrozów. To w tej chwili jest, nie wiem, siedem stopni, osiem na plusie mniej więcej, tylko jest mega duża wilgotność, jest tak niefajnie. Zresztą zaraz zobaczycie po liściach, jakie one są ciemne gdzieniegdzie. Słuchajcie, jeżeli chcecie być na bieżąco z tym kanałem, to najlepiej by było zasubskrybować, wtedy będziecie wiedzieli, jakie są promocje, jakie są przedsprzedaże, wszystko na temat jakichś nowych urządzeń do grzania, wszystko na temat, co ja testuję i co sprzedaję i co Wam doradzam. Także jeżeli się Wam podoba w ogóle ten content, to łapka w górę i subskrypcja byłaby najlepsza, bo to Wam pomoże. Dobra, słuchajcie, jak to mówią, gadu gadu, kij do zadu, a my w tej chwili pokazujemy, jak to wygląda. Tutaj mamy w Waszyngtonie filiferę, która był, miała minus osiem stopni, była tylko w takiej budce, która nie była w ogóle grzana, więc w środku też minus osiem stopni. I jak ona wygląda. Zobaczcie przez tą wilgotność, jakie jest, jakie ma mega ciemne liście. Czekałem, czekałem, żeby coś nagrać. Myślałem, może będzie słońce. Już nawet nie chodzi o to, że się zrobi cieplej, ale żeby to wszystko wyschło z tej wilgoci. No niestety nie ma, więc nagrywam jak jest. Zobaczcie, jak wyglądają liście Waszyngtonii filifery. Minus osiem stopni, one są nietknięte. Kompletnie. Minus osiem stopni. Tu najlepiej zawsze jest widać takie nacięcia gdzieś od drugiej strony. Nic tu nie ma. Kompletnie nic. Naprawdę jestem z niej bardzo zadowolony. Yy, <laughs> gdyby to była Waszyngtonia robusta, to zostałoby tylko zgniszcza, popiół yy, i gruz. Tak bym to powiedział. Ona przy minus czterech, minus pięciu traci liście. Yy, zupełnie są takie brązowe, zwisające i w ogóle nie ma o czym gadać. Washingtonia filifera jest sto procent lepsza od robusty i nikt mi nie powie inaczej. A gadanie, że ona jest bardziej odporna na wilgoć, jest moim zdaniem bez sensu, bo przy dużej wilgotności Washingtonia robusta tak samo padnie, bo to są rośliny pustynne. One rosną w miejscach, gdzie bardzo rzadko pada. Więc tak, to mamy przetestowane, wygląda idealnie, minus osiem stopni. Jak już tutaj jestem blisko, to może pokażę trachykarpusowisko. To są malutkie trachykarpusy, które też miały minus osiem stopni i Wiadomo, nic im nie jest. Tu jest jedna część trachykarpusowiska, tu jest druga część. <laughs> Te rośliny już są coraz większe, liście mają podzielone. Jak tą zimę przeżyją, to zacznie im się tworzyć jakiś większy pień. Chyba muszę zacząć to wykopywać, nie wiem, no ale jakoś mi się nie chce. Fajnie, podoba mi się to, jak one tu rosną. Zobaczmy jeszcze karłatkę, która jest no, mniej odporna niż, e, niż trachykarpus. Liście kompletnie niezniszczone, piękne, superaśne. Minus osiem stopni nie zrobiło na nich wrażenia. Słuchajcie, lecę do Cycas panzihuaensis. Wygląda on tak. Według mojej opinii te liście nie są spalone, ale są gdzieniegdzie przebarwienia, więc yy, wydaje mi się, że to minus osiem stopni to dla tych liści może być taka wartość graniczna, bym powiedział. Tak jak dla naszego cykasa revoluta było minus pięć, minus pięć i pół. Zobaczcie, część liści jest bardziej zielona i mniej narażona, a część liści od tej strony jest bardziej żółtawa i bardziej, yy, i bardziej jakby, mm, no takie ma przebarwienia, tak? Także minus osiem stopni chłopak zaliczył. Yy, wygląda tak, jak wygląda. Liście nie zbrązowiały, nie odpadły, przynajmniej na razie. Minął no tydzień, powiedzmy, od, od tego wydarzenia z tym mrozem, tak? I wygląda to w ten sposób. Sami możecie ocenić, yy, powiedzieć, jakie jest wasze zdanie na ten temat. Minus osiem stopni było i wygląda cykas jak wygląda. Jak mówię, jak zetnie mu liście zupełnie mróz, to ja wtedy je ścinam, stawiam tylko budkę, żeby na niego nie padało. I gdyby było naprawdę zimno, poniżej minus dziesięciu, grubo tam powiedzmy minus trzynaście, minus piętnaście, to po prostu wstawię do środka znicz, żeby sam ten pień miał w ogóle szansę przetrwać. A, słuchajcie, jeszcze miałem... Aha, oleander. Nie znam się na, ole-, na oleandrach kompletnie. Było minus osiem stopni. Liście wyglądają dokładnie tak samo, jak wyglądały. Nie wiem, czy po tych minus ośmiu stopniach, gdyby coś mu się stało, to liście już powinny odpaść. Yy, czy one odpadną na wiosnę, bo ktoś tam w komentarzu pisał, że, że liście mu dopiero stracił na wiosnę. Naprawdę nie znam się, że, yy, że tutaj kora, która jest na liściach, na liściach, co ja gadam, <laughs> na, na tym drzewku, że ona szczerniała i liście odpadły. Nie wiem, jak jest. Yy, Jeżeli ktoś się zna, to niech powie. Tak wygląda oleander po minus ośmiu stopniach, który jest w doniczce. Na razie wygląda, według, dla mnie wygląda dokładnie tak samo. Nie wiem, jak miałby wyglądać, gdyby coś mu miało być. A tutaj mamy trawę arundo po minus ośmiu stopniach. No jest spalona zupełnie mrozem. To widać, liście już są suche, muszę to wszystko wyciąć. No i po prostu wyrzucić. Tak to wygląda. Cykas, Waszyngtonia, E, czy to się da jakoś powiększyć? Nie wiem. O, da się. Matko, nawet się nie znam na tym telefonie. Cykas, Waszyngtonia yy, i oleander. I jeszcze miałem jedną roślinę tutaj. Ona jest ciągle zakryta. Aha, a tutaj testowałem sobie jubę. Yy, tak jak widzieliście, pokazywałem, jak się ubiera, że, że wąż za krótki. No, takie tam pitu, pitu. Ona tam sobie cały czas siedzi. E, na razie ją zostawiam, <laughs> bo po prostu nie chce mi się rozbierać. Możemy jeszcze zobaczyć tego. E, to jest princeps. U princepsa też wszystko dobrze. Nic mu się nie dzieje. On też był w budce nieogrzewanej. Tutaj ciągle, tak jak widzicie, po światłowodzie takie niedoróbki. Ale tutaj mamy, tutaj jest kordylina, tak? Zobaczmy, jak kordylina. Obiecałem jej ostatnio, bo obraziła się na mnie, obraziła, że jej nic nie zrobiłem. Nie wiem, czy ja to ściągnę. Ściągnę. O. E, jak ona wygląda? Tylko tyle, że ma te liście wszystkie. Łaj, czekajcie, ściągnę to, niech to się rozwinie. Może wtedy coś będziemy mogli powiedzieć. Na razie wygląda normalnie, tylko że te liście są bardzo, bardzo ciemne, tak jak w wypadku e, Waszyngtonii filifery, dlatego że e, no, duża wilgotność tu była w tej, no, w tej osłonce takiej, którą tylko nałożyłem. Nie wiem, czy ona miała coś dać, czy nie, ale obiecałem Kordylinie, że coś będzie miała. No to coś, no to coś ma. Tak to wygląda. No reszty nie oglądam, bo tu no nie było co powodu, żeby coś się stało, tak? Tu są rośliny bardzo odporne. Przepiękna agawa ovatifolia. Jeżeli ktoś chce, to jeszcze kilka zostało. E, no dobra, miał być film krótki. Jest. Tak to wygląda. Waszyngtonia, cykas, oleander, kordylina. Najbardziej wrażliwe rośliny. Myślę, że pokazałem, jak wyglądają po tych minus ośmiu stopniach. Spotkamy się z nimi w, nie wiem, za, za tydzień, za dwa i zobaczymy, jak to wygląda, jak to wygląda dalej. Na liściach y, Waszyngtonii nie zależy mi też. Ona dosyć szybko rośnie, więc najchętniej bym te wszystkie liście obciął. <laughs> I e, tak jak Mirek z, z, z Lubania. I e, nie tylko przykrył stożek wzrostu i niech sobie tam siedzi, a na wiosnę niech rośnie od nowa. No ale zobaczymy. Na razie zostawiam tak, jak jest. No i tyle. Życzę Wam wspaniałego dnia. Możecie się pochwalić w komentarzu, jak tam wasze palmy po tych mrozach, czy ktoś nie zakrył, czy ktoś się bał, czy komuś może coś groziło. No i to wszystko. Trzymajcie się. Cześć!